W spadku i okazało się, że masz do odziedziczenia długi? Na pierwszy rzut oka spadek to dobra wiadomość, ale może się okazać, że otrzymujesz również długi po zmarłym. I co z tym zrobić? Osoby, z którymi rozmawiam, które są w takiej sytuacji, mówią wprost, że są przerażeni, bo zamiast spokoju po śmierci bliskiego mają komornika, prawnika, pisma z sądu. I wtedy pojawia się pokusa, to ja odrzucę spadek. Ale uwaga, odrzucenie spadku to też decyzja z konsekwencjami, bo jeśli ty go odrzucisz, przechodzi na twoje dzieci, a potem na kolejne osoby w rodzinie i nagle dług zaczyna krążyć. Zanim więc powiesz, nie chcę spadku, warto wszystko przeanalizować i sprawdzić, czy są długi, czy warto przyjąć spadek z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza, to oznacza, że za długi odpowiada się do wartości spadku, czy przyjąć spadek wprost, a może sprzedać nieruchomość, spłacić zadłużenie i zostawić resztę sobie lub rodzinie. Nie odrzucaj automatycznie, najpierw poznaj fakty. Tylko uwaga, trzeba działać szybko, bo masz sześć miesięcy od dnia, w którym dowiedziałeś się o powołaniu do spadku, by podjąć decyzję. Natomiast jeżeli jesteś w sytuacji, że już przyjąłeś spadek i wiesz, że długi przewyższają wartość mieszkania, z takiej sytuacji również są wyjścia. Na moim YouTube pokazuję, jak przeanalizować sytuację i jak podjąć dobrą decyzję. Zajrzyj na trudne nieruchomości, proste rozwiązania. Tam znajdziesz konkretne rozwiązania i przykłady z życia.